Od lat walczą o drogę do domu, utwardzoną, stabilną i bez dziur, na których niszczą swoje samochody. Niełatwy tor przeszkód mają do pokonania mieszkańcy Żarek Letnisko, którzy muszą mierzyć się na co dzień z błotem, kurzem i głębokimi wyrwami w ulicy. Proszą gminę o pomoc, dostają obietnice bez pokrycia i nie zmienia się nic. Sylwia Wziątek.
Żarki Letnisko, ulica P C K. Tu ulica Letniskowa. Takich ulic w Żarkach jest wiele. To już ulica Wesoła. Tu mieszkańcy na co dzień mają istny tor przeszkód.
Ta droga tak jak wygląda, to jest karygodna. Lepsze mają ulice na pola Świętokrzyskim jak tutaj u nas. Mój syn jechał kiedyś ostatnio, urwał zderzak.
Dzisiaj jechałem, zahaczyłem spodem aut. Ja jestem mechanikiem. Jeżeli się pojeździ tak dwa tygodnie, to zawieszenie siada. A zawieszenie kosztuje ponad tysiąc złotych.
Taka droga to jednak problem nie tylko kierowców.
Mamy teraz dwumiesięcznego synka. Wymaga codziennych spacerów, ale niestety ten wózek się trzęsie. Była taka jedna sytuacja, w której prawie się wywrócił. Wiemy, że jest coś takiego jak syndrom dziecka potrząsanego. Codziennie jest w domu, z tego też powodu płacze.
Mój wnusiu chodzi w bucikach po tej wodzie, gumiaczkach. Jakoś musimy chodzić.
Znajomi, biznes kompletnie omija to miejsce, bo nie da się po prostu tutaj dojechać.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieszkańcy złożyli petycję do gminy o poprawę jakości drogi. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego otrzymali zapewnienie, że ulica zostanie wyremontowana. W ostatnim czasie, jak twierdzą mieszkańcy, pojawiły się głosy, że ze względów technicznych nie da się tej drogi wyremontować.
Jest to najdłuższa droga w Żarkach Letnisko. Najwięcej partycypuje w budżecie gminy Poraj w podatkach, a inwestycji w Żarkach Letnisko nie ma. I powiedzieli nam, że tej drogi się nie da zrobić. Wezwaliśmy geodetę, zrobiliśmy wcześniej koncepcję.
Według geodety da się w tym miejscu zrobić drogę w pasie o szerokości trzy i pół metra. Jak podkreślają mieszkańcy, kiedy chcieli przedstawić projekt, wójt gminy Poraj nie pojawiła się na spotkaniu. Zadzwoniliśmy do gminy, by zapytać o sytuację. Nie otrzymaliśmy do tej pory odpowiedzi. Włodarze oznajmili, że mogą wypowiedzieć się przed kamerą dopiero w przyszłym tygodniu.
Brakuje środków, radni źle przeznaczają budżet, źle go dzielą. Liczą się tylko wydatki na diety i na zakup elektryka, samochodu dla pani wójt, bo oczywiście ten poprzedni uległ zniszczeniu, no bo jak trzeba jeździć po takich drogach, to wiadomo, co się dzieje.
Żarki Letnisko jako jedna z turystycznych miejscowości gminy Poraj co roku przyciągała tłumy turystów.
Proszę Państwa, to jest skandal.
Całe życie mieszkałem w blokach na Śląsku. Zakurzenie, zapylenie, wiadomo jakie jest, jakie było. Natomiast tutaj po dwóch latach stwierdziłem, że jest to samo. Sąsiad myje okna dwa razy w miesiącu. Mnie się już znudziło. Kupiłem roletę i nie widzę tego po prostu.
Sylwia Wziątek, Aktualności.